Ale jeszcze jedna rozmowa przed nami. Będziemy rozmawiać o crowdfundingu, o tym, jak inwestować przez platformy crowdfundingowe w Polsce. Ja zapraszam Państwa serdecznie, bo tutaj jeszcze nasze startupy stoją, można z nimi porozmawiać, zapytać o to, jak się rozwijają. Myślę, że jest warto. A na scenę zapraszam mojego gościa, którym jest Artur Granicki, prezes Navigator Crowd, platformy crowdfundingowej. I z Arturem będziemy, drodzy Państwo, rozmawiać o tym, jak inwestować przez metody crowdfundingowe i w ogóle jak ten sektor się rozwija w Polsce, bo myślę, że to jest jedna z ciekawszych branż rynku finansowego, inwestycyjnego, bardzo szybko rosnąca. Będziemy się, Artur, dzielić tutaj mikrofonem wspólnie. Powiedz, jaki w ogóle jest tempo rozwoju crowdfundingu w Polsce i co ma wpływ na takie tempo, jakie teraz notujemy?
Dziękuję, witam Państwa. Crowdfunding jest jedną z najszybciej rozwijających się branż, dziedzin w zakresie rynku finansowego. Wynika z raportu KNF z zeszłego roku, wynika, że jest to około 200-300% rocznie. Raport tegoroczny Związku Przedsiębiorców Finansowych potwierdził ten trend. Zakładamy, że po uzyskaniu licencji, jak w końcu będziemy mieli polską ustawę o crowdfundingu, to ta skala jeszcze przyspieszy. Natomiast wynika to z dwóch podstawowych rzeczy. Pierwszą rzeczą jest trochę nadmierny formalizm, z którym mamy do czynienia na tradycyjnym rynku finansowym w ramach tradycyjnych domów maklerskich. Z drugiej strony na rozwój crowdfundingu bardzo wpływa zainteresowanie nowymi technologiami, coraz większe zainteresowanie startupami. Nie wszyscy inwestorzy mają wystarczające środki, żeby zainwestować w fundusz inwestycyjny. Natomiast często jak mają środki, a chcą inwestować samodzielnie, dobierać sobie portfel inwestycyjny, to nie mają dostępu na przykład do selekcji projektów, nie wiedzą, jak je wycenić, jak ocenić atrakcyjność danego projektu. I w to miejsce właśnie wchodzi platforma crowdfundingowa, która dokonuje selekcji projektów, wyceny, analizy tych projektów pod kątem potencjału wzrostu dla inwestora. No i inwestor, który nie dysponuje środkami rzędu kilkuset tysięcy złotych, inwestując kilka, kilkanaście tysięcy złotych, ma możliwość wzięcia udziału w takiej rundzie finansowania. No i miejmy nadzieję w przyszłości na tym zarobić.
A jakiego typu inwestorzy dzisiaj pojawiają się w platformach crowdfundingowych? Bo to też jest jakby specyficzny moment w rozwoju tego rynku, więc też się pojawiają i są też emisje, produkty, projekty, o których zaraz powiemy. Jaka charakterystyka jest takiego inwestora crowdfundingowego dzisiaj w Polsce?
To jest trudne pytanie, ponieważ z naszych poprzednich inwestycji wynika, że mamy cały przekrój różnych inwestorów. Od osób bardzo młodych, które inwestują małe kwoty i dopiero wchodzą na ten rynek i traktują crowdfunding troszeczkę jako platformę do edukacji, jak się powinno inwestować, jak się powinno dobierać spółki, po inwestorów, których można by nazwać trochę aniołami biznesu, którzy bardzo selektywnie podchodzą do spółek, na webinarach zadają bardzo dużo pytań, bardzo je analizują i widzimy, że kwoty rzędu kilkudziesięciu tysięcy regularnie wpłacają, może nie w każdą, ale powiedzmy w co drugą, w co trzecią emisję. I takich inwestorów też mamy coraz więcej, więc wydaje mi się, że możemy podzielić na takie dwie kategorie, czyli inwestorów młodych, dla których traktują crowdfunding jako taki pierwszy krok w kierunku rynku kapitałowego, i inwestorów takich bardziej doświadczonych, którzy już selektywnie dobierają sobie spółki i są skoncentrowani na segmencie spółek technologicznych.
A jak to wygląda w krajach, które mają dużo dłuższą historię crowdfundingu inwestycyjnego? Jakiego typu inwestor tam jest?
No oczywiście, jeżeli porównamy nasz raczkujący, jeszcze bardzo młody rynek z rynkiem angielskim czy amerykańskim, no to tam crowdfunding jest na zupełnie innym poziomie. Tam mamy emisje na dużo większe kwoty, platformy crowdfundingowe są w stanie zbierać po kilkaset milionów dolarów czy kilkaset milionów funtów rocznie. I tam już trudno mówić o konkretnej selekcji inwestorów. Crowdfunding przebił się troszeczkę już do takiego mainstreamu, że mamy cały przekrój łącznie z profesjonalnymi inwestorami, funduszami inwestycyjnymi i takimi bardzo zamożnymi osobami, które tak żyją z inwestowania, które inwestują na rynku crowdfundingowym. Natomiast jest to też związane nie tylko z długością czy popularnością samego rynku crowdfundingowego, ale jest to bardzo związane z popularnością inwestycji w startupy technologiczne jako takie.
Tam ten rynek jest dużo głębszy, te inwestycje startupowe no, nie trwają tak jak w Polsce od kilku lat, tylko od kilkunastu, jeżeli nie od kilkudziesięciu, bo tutaj można już mówić o początku lat 90. i pierwszych inwestycjach w spółki e-commerce'owe. I ci inwestorzy się przekonali do tego, że mimo, że to warto podkreślać, inwestycje w startupy są inwestycjami wysokiego ryzyka, to też są w stanie przynieść bardzo dużą stopę zwrotu. I dzięki temu przetarciu rynku przez inwestycje w startupy, crowdfunding otworzył tym inwestorom, którzy już wiedzieli, że ten rynek istnieje, że on może być popularny, otworzył możliwość do bardzo szerokiego do inwestowania w bardzo szerokim gronie, więc tutaj mamy już tak naprawdę mainstream, jeżeli mówimy o crowdfundingu.
To odnosząc się do tego, co mówisz, że tam już jest mainstream, a u nas jeszcze jest no, garstka, powiedzmy. Czy ten moment, w którym dzisiaj jest crowdfunding inwestycyjny w Polsce, jest takim momentem, gdzie możemy uznać, że to może być dobra metoda w ogóle na edukację, zwłaszcza młodych inwestorów? No bo często te pomysły, które się pojawiają w platformach crowdfundingowych, to są pomysły bardzo innowacyjne, bardzo młodych przedsiębiorców, takie też często FMCG, o czym zaraz jeszcze powiemy. Czy to może być metoda na to, jak młodzież taką w wieku dwudziestu kilku lat zacząć edukować w ogóle o rynku kapitałowym i o tym, jak inwestować środki?
Tak, no, jak najbardziej. Ja uważam, że crowdfunding dla osób zainteresowanych rynkiem finansowym powinien być tym pierwszym etapem, gdzie on się spotyka ze spółkami, może je sobie ocenić. Jak porównamy inwestycje crowdfundingowe do inwestycji na przykład maklerskich, nie mówię już nawet o tradingu na spółkach notowanych, bo to jest już zupełnie inna kategoria. Ale taki młody inwestor, który ma 20 parę lat, ma kilka, kilkanaście tysięcy złotych, po pierwsze, bardzo często nie będzie w stanie wypełnić MiFID-u, więc w ogóle nie będzie w stanie zainwestować. Po drugie, nie będzie w stanie do końca samodzielnie wybrać spółki, jej przeanalizować. A po trzecie, to też jest bardzo istotne, no jednak duża część domów maklerskich opiera się na takim tradycyjnym modelu sprzedaży, więc te najciekawsze oferty, które są w domach maklerskich na pre-IPO, nawet nie trafią, bo sprzedawca nie będzie proponował inwestycji i kontaktował się z takim młodym inwestorem po to, żeby on zainwestował kilka tysięcy złotych. Więc oni są odcięci troszeczkę od całej puli inwestycji. Co być może jest dobre, bo oni nie są w stanie świadomie ocenić ryzyka z tym związanego. Natomiast jak taki młody inwestor zainwestuje jeden, drugi, trzeci, piąty raz, Nie zainwestuje, nie wiem, 20 czy 50 tysięcy, które ma gdzieś tam zgromadzone, tylko zainwestuje 3 tysiące w jedną, 5 tysięcy w drugą, 1000 złotych w jedną. Uczy się selekcji, uczy się oceniania tych spółek, bardzo często też na swoich błędach. Uczy się, jak oceniać, jak podchodzić do informacji przekazywanych przez takie spółki. I to jest takie pierwsze, czy powinno być takie pierwsze przetarcie, gdzie ten młody inwestor jest w stanie przyjąć pewne ryzyko, no bo każdy inwestując ma nadzieję, że zarobi. Nie zawsze tak jest. Więc on jest w stanie, jak się i raz sparzy, i raz zarobi, ale będzie to na niewielką kwotę, wyciągnąć wnioski w miarę bezboleśnie. Jeżeli taki inwestor by poszedł do tradycyjnego domu maklerskiego i wszystkie swoje oszczędności włożył i nie daj Boże coś się złego stanie z tą spółką, no niestety nie każda spółka kończy się z sukcesem, no może się zrazić rynkiem, tak? A poza tym nie będzie do końca świadomie tej decyzji podejmował. Crowdfunding daje mu tu możliwość powolnej edukacji i wchodzenia coraz głębiej w ten rynek.
A jeśli chodzi o emisje, te, które dzisiaj mamy w Polsce, biorąc pod uwagę też jakby moment znowu rozwoju branży crowdfundingu inwestycyjnego, jakiego typu emisje mamy? Bo tak jak mówisz, że jakby to jest swego rodzaju pre-IPO, przygotowanie też często spółki do tego, żeby ona weszła na dużą giełdę. Jakiego typu emisje są dzisiaj w platformach i czy to jakoś się zmienia według waszych obserwacji?
Jak porównamy sobie rynek dzisiaj, oczywiście abstrahuję od tego, że mamy wojnę i generalnie jest trudny klimat do inwestowania, ale ten rynek ogólnie, który mamy w tym momencie i ten rynek, który był powiedzmy 4-5 lat temu, to mamy do czynienia z bardzo dużą zmianą. Crowdfunding, który zaczął się pojawiać w Polsce jako taki bardziej dotacyjny, później przy crowdfundingu inwestycyjnym poszedł na początku w kierunku wspierania projektów, projektów bardziej B2C, bardziej z tym natężeniem marketingowym. I to pewnie było w jakimś sensie na początku dobre. Natomiast teraz idzie coraz bardziej w kierunku trochę profesjonalizacji. My na przykład u nas na platformie nie kierujemy się doniosłością marketingową czy skalą potencjalnych klientów, tylko analizą, due diligence, wyceną spółki, realnością planów założonych przez tą spółkę. I wydaje mi się, że to jest ten kierunek, w którym nie tylko nasza, ale większość, nie tylko nasza platforma, ale większość rynku crowdfundingowego zaczyna iść, czyli selekcji projektów, które nie są projektami marketingowymi, ale są projektami, które dają możliwość osiągnięcia rzeczywistej stopy zwrotu, które niosą za sobą jakąś wartość. Dalej są oczywiście projektami ryzykownymi, no bo są projektami na wczesnym etapie. Natomiast z każdym rokiem widzimy coraz więcej emisji, które nie są nastawione na marketing, ale na przekazanie inwestorom pewnej wartości, pewnej wizji rozwoju spółki, która bardzo często jest już podparta danymi finansowymi, doświadczeniem wcześniejszego zespołu i takimi praktycznymi elementami, jak ten biznes jest prowadzony, dzięki czemu no, mamy coraz większą szansę na to, że te spółki odniosą sukces i rzeczywiście zrealizują te plany, które zakładają, pokazując inwestorom.
A jak w ogóle tworzyć swój portfel crowdfundingowy? No bo tych podmiotów się pojawia tam, podejrzewam, nawet znacznie dużo różnych kategorii, znacznie więcej różnych kategorii niż na parkiecie giełdowym, gdzie jest tendencja do tego, że na przykład modny jest gaming albo modne są sektory e-commerce'owe. No tutaj tych pomysłów mamy mnóstwo. W jaki sposób dobierać takie spółki do swojego portfela, żeby gdzieś tam dywersyfikować to ryzyko, które, jak mówisz, jest bardzo wysokie?
Znaczy, tutaj mamy do czynienia z dwoma kluczowymi rzeczami. Pierwszą rzeczą to jest taka stara zasada, że nie powinno się inwestować pieniędzy, które w razie straty by miały istotny skutek na nasz domowy budżet. Tak? Czyli jeżeli mamy 100 tysięcy wolnych aktywów, to pewnie nie powinniśmy inwestować więcej niż 20, może 30 tysięcy, bo większa kwota już będzie zbyt bolesna dla nas. Zwłaszcza w przypadku inwestycji wysokiego ryzyka, czy inwestycji startupowych. Drugim elementem to są oczywiście mody. Mieliśmy modę na gaming, mieliśmy modę na CBD, czy modę na marihuanę. Co pół roku, co rok pojawiają się pewne segmenty rynku, które są po prostu modne. Natomiast to nie znaczy, że koniecznie trzeba się modą kierować, dokonując inwestycji. Wydaje mi się, że takie rozsądne budowanie portfela powinno się po pierwsze zacząć od edukacji, po drugie od wyszukiwania podobieństw i różnic między różnymi emisjami. Znaczy, jeżeli mamy emisje z różnych branż, ale mamy różne zespoły z różnym doświadczeniem, z różnymi planami, jeżeli przejrzymy sobie 5-10 takich spółek, jesteśmy w stanie mniej więcej powiedzieć, na przykład przy jakich wynikach i jakich planach, jaka wycena jest proponowana inwestorom. To nam daje pewne rozeznanie, czy ta wycena jest realna, która jest proponowana, czy nie. Drugą taką rzeczą jest doświadczenie zespołu. No jeżeli mamy młodą spółkę, której założyciele no nie mają doświadczenia w branży, w której pracują, a na przykład chcą zebrać środki przy wycenie 100 milionów złotych, no takie się też zdarzały, No to powinno nam się zapalić takie światełko, czy oni rzeczywiście, czy ta spółka jest warta tyle i czy oni są w stanie doprowadzić do momentu, w którym będziemy w stanie na tej spółce zarobić. Trzecim elementem, bardzo istotnym przy selekcji spółki, jest perspektywa wyjścia. Tak jak mówiłem na początku, te inwestycje bardziej były po to, żeby wesprzeć jakiś projekt. Teraz większość inwestorów chce na tym projekcie zarobić. A żeby zarobić, musimy wyjść. Więc musimy się zastanowić, czy perspektywa wyjścia, czy to debiutu giełdowego, czy wykupu inwestorów przez spółkę jest po pierwsze realna, po drugie odpowiada naszemu horyzontowi. Bo fundusz inwestycyjny, który inwestuje i ma horyzont na przykład 7-letni, może sobie na to pozwolić. Ma środki od profesjonalnych inwestorów, którzy nie oczekują szybkiego zwrotu. Natomiast taki przeciętny Kowalski, który inwestuje kilka, kilkanaście tysięcy, no raczej nie chce czekać 7 lat, żeby zobaczyć jakiś zwrot ze swojej inwestycji. Oczywiście, jeżeli spółka będzie rosła, to on może poczekać 7 lat, żeby zarobić więcej, natomiast to powinna być jego decyzja. Więc powinniśmy się kierować bardziej analizą różnych projektów i wybierać te projekty, które dają nam po pierwsze możliwość zwrotu, po drugie możliwość wyjścia, a po trzecie, których plany są realne, przynajmniej w naszym przekonaniu jako inwestora. Dzięki temu będziemy mogli sobie zdywersyfikować portfel na tyle, że nawet jak jedna, druga, trzecia spółka się nie uda, to może na tej czwartej czy piątej zarobimy tyle, żeby te, które się nie udały, nam zwróciły z nadwyżką te inwestycje. To jest model taki sprowadzony do taki niższy poziom, a to jest model, który stosują fundusze venture capital, tak, które oczywiście mają nadzieję, że każda spółka wyjdzie, natomiast to nigdy nie jest tak, że wszystkie spółki wychodzą. No, dzięki dywersyfikacji no, zwiększamy sobie szanse na w globalnym ujęcie zysk z tego portfela. Natomiast nie możemy się kierować modą, powinniśmy się kierować bardziej zdrowym rozsądkiem, wiedzą i porównywaniem różnych ofert. Ja tutaj bym radził, żeby, zwłaszcza takiego młodego inwestora, żeby jednak wybierać spółki z różnych branż. Żeby to nie były trzy spółki z gamingu, dwie z CBD, tylko żeby była to spółka bardziej hardware'owa, żeby była to spółka jakaś być może e-commerce'owa z dużym potencjałem, żeby to była spółka następna gamingowa, następna z jakiejś innej branży. To nam daje trochę odporności na trendy. Mieliśmy przykład gamingu, który teraz się troszeczkę załamał, natomiast pewnie gdzieś tam wróci. Natomiast my nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jaki trend będzie za 3-4 lata, jak będziemy wychodzić z takiej inwestycji. Więc to, że moda jest dzisiaj, nie znaczy, że ta moda będzie cały czas i nie znaczy, że na tej modzie będziemy w stanie zarobić, jeżeli spółka nie będzie budowała tej wartości.
A powiedz jeszcze, czy jakby dobierając spółki do portfela, dobrze jest się znać jakoś na tej branży, bo tak sobie myślę, że to, co mówisz, jakby horyzont inwestycyjny to jest 3, 4 albo dużo, dużo więcej lat. Nawet niektórzy mówią, że 10 w przypadku startupów. Czy warto, bo tak myślę w analogii do rynków kontraktów różnic kursowych. No jak pamiętam analizę rynków walutowych, no to jak miałam 3 rynki walutowe, to byłam w stanie ogarnąć, kolokwialnie mówiąc, tą analizę. Jak było więcej, no to tak już mniej. Czy warto mimo wszystko mieć jakieś kilka branż wiodących, gdzie ja jestem w stanie doczytać odpowiednio dużo informacji o tym, gdzie te branże będą się rozwijać w przyszłych latach, bo na przykład teraz jest no jeszcze nie super popularna, przynajmniej nie w Polsce, branża oparta na ten zrównoważony rozwój, na ESG. No mówi się o tym, że za 5 lat to będzie w ogóle top, ale żebym cokolwiek wiedziała o tej branży, no to muszę coś doczytać. No, o 10 branżach nie będę wiedziała. Czy warto mimo wszystko mieć takie top na przykład 3, w których się specjalizuję, znam, być może w jednej pracuję?
Oczywiście tak. To znaczy łatwiej jest nam ocenić spółkę i jej prognozy, i doświadczenie zespołu, i to, co spółka sobą reprezentuje, jeżeli się znamy na danej branży. Tylko to też zajmuje czas i to nie jest, to nie zawsze to jest tak, że sobie usiądę, przeczytam książkę, obejrzę na YouTubie jakiś film o danej branży i stanę się ekspertem. Żeby stać się ekspertem, musimy przejść, wydaje mi się, 3-4 inwestycje, żeby poznać tą branżę, wiedzieć, co zadziałało, jakie są trendy i przy każdej inwestycji zagłębiać się bardziej w daną branżę. No, trudno jest oczekiwać, że taki młody inwestor, który zainwestuje 5-10 tysięcy złotych, będzie ekspertem od tej branży. Dlatego dla takiego młodszego inwestora, no ta dywersyfikacja im większa, tym lepsza, bo on nie do końca wierzę, że on jest w stanie, mając 25-30 lat, to już może, ale 25-28 lat jest w stanie stać się ekspertem od danej branży. Natomiast z czasem, jak pewne spółki będą wychodziły i będzie na nich zarabiał, będzie się zagłębiał w ten temat i będzie stawał się ekspertem. Więc tak, powinniśmy dążyć do tego, żeby być ekspertem, natomiast żeby zdobyć tą wiedzę ekspercką i skupić się na pewnych branżach, które rozumiemy, jesteśmy w stanie przewidzieć trend, no na pewnym wcześniejszym etapie no musimy mieć szerszą tą dywersyfikację No bo jeszcze nie jesteśmy w stanie przewidzieć, w czym będziemy ekspertami i na której spółce zarobimy.
A jeśli chodzi o płynność, no bo wspomniałeś, że ten horyzont inwestycyjny to jest minimum te 4, powiedzmy, lata. No, dzisiaj z tą płynnością na rynku crowdfundingu inwestycyjnego jest słabo, żeby nie powiedzieć, że zerowo. Czyli tak naprawdę środki, które ja wrzucam tam, no to są środki, które jeśli mi zahulają, ten startup wypłynie, no to oczywiście w tym horyzoncie inwestycyjnym ja na tym bardzo dużo zarobię. Natomiast jak to jest z tą płynnością? Jakby kiedy ten rynek może być trochę bardziej upłynniony? Kiedy oczekiwać takiego też tradingu między inwestorami?
To niestety jeszcze trochę. To znaczy platformy crowdfundingowe, które uzyskają licencję, mają możliwość prowadzenia rynku wtórnego. I to oczywiście umożliwia nam w miarę, przynajmniej w teorii, w miarę łatwe wyjście ze spółki, bo na platformie możemy zaoferować swoje akcje innym inwestorom. Natomiast tak realnie patrząc, zanim ten rynek będzie na tyle płynny, żebyśmy mogli w miarę swobodnie z niego wychodzić na danej platformie, to jeszcze dużo, dużo czasu potrzebujemy. Takim najbardziej realnym sposobem wyjścia to jest albo wykup przez spółkę, natomiast ten wykup zawsze będzie trochę poniżej wartości rynkowej, no bo inwestujemy w startup po to, żeby on za te 3-4 lata nie wzrósł nam dwa razy, tylko dużo więcej, tak? Po to ponosimy to ryzyko inwestowania na wczesnym etapie. Więc jeżeli spółka nam oferuje wykup za 3 lata za 200% wartości, to bardziej jest to sankcja niż możliwość wyjścia. To, na co powinniśmy zwracać uwagę, no to jest wyjście poprzez giełdę. Tak? Można oceniać płynność na rynku New Connect lepiej, gorzej, natomiast dla spółek technologicznych ta płynność, znaczy nie ma alternatywy do tej płynności, a rynek New Connectowy jednak cały czas się rozwija. Poza tym z rynku New Connectowego dosyć łatwo i płynnie wiele spółek jednak przechodzi na ten rynek główny, gdzie już mamy do czynienia z bardzo dużą płynnością. W związku z tym my u nas w platformie wprowadziliśmy taki obowiązek dla każdego z emitentów, żeby on się zobowiązał do debiutu giełdowego w ciągu 3 lat. Może to być krócej oczywiście, nie mamy nic przeciwko temu, ale żeby to było maksymalnie 3 lata, po to, aby ci inwestorzy mogli wyjść, aby po wejściu na rynek New Connect, no oni mogą zostać, poczekać na ten następny etap, trzymając kciuki, żeby spółka weszła na rynek giełdowy, ale już będą mieli możliwość wypakowania się w pewien sposób. I jeżeli tak jak u nas to zobowiązanie spółki jest na twardo, czy jest na etapie, na poziomie zarówno uchwały wspólników, jak i zobowiązania się na poziomie dokumentu ofertowego, czyli już takiego deklaracji dla inwestorów, za którą ponosimy odpowiedzialność no i cywilną, i karną, tak, jeżeli zarząd by w jakiś świadomy sposób nie dążył do tego debiutu giełdowego, to oczywiście pewności nie mamy, ale mamy duże prawdopodobieństwo, że będziemy w jakimś przewidywalnym horyzoncie w stanie wyjść z tej spółki. I na dzień dzisiejszy, realnie patrząc, wydaje mi się, że to jest tak jedyna możliwość, żeby uzyskać w miarę sensowną płynność na tych akcjach, w które zainwestowaliśmy wcześniej.
To jakbyśmy mogli jeszcze na koniec się zastanowić nad tym, jaka jest przyszłość crowdfundingu od strony bardziej prawnej. No, masz background, powiedziałabym, taki szczególny, bo pracowałeś w Komisji Nadzoru Finansowego. Jak z twojej perspektywy, z punktu widzenia też legislacji i tego, co się zmienia za chwilę w branży crowdfundingowej, ten rynek będzie wyglądał już za moment?
Znaczy, rynek na pewno będzie się rozwijał. Jeżeli chodzi z takiego punktu legislacyjnego, mamy rozporządzenie europejskie crowdfundingowe. Czekamy niestety na ustawę polską, która umożliwi platformom crowdfundingowym pozyskanie licencji. Natomiast zakładam, że w drugiej połowie przyszłego roku te licencje już będą udzielane, co spowoduje, że platformy crowdfundingowe będą mogły rozszerzyć swoją działalność, będą mogły w miarę przybliżone do domów maklerskich oferować w internecie swoje projekty, będą mogły bardziej aktywizować swoich inwestorów. Więc jak tylko przejdziemy przez ten moment, to wydaje mi się, że to się troszeczkę odkorkuje i ta przyszłość rynku crowdfundingowego jest dopiero przed nami.
I tu postawimy kropkę. Drodzy Państwo, ja myślę, że warto obserwować to, w jaki sposób się ten rynek zmienia, jakie nowe misje wchodzą, bo te misje są z różnych takich strumieni, bym powiedziała. Jeden jest taki bardziej młodzieżowy, FMCG, gdzie faktycznie jest dużo takich tematów posiadających dużą ilość followersów, a drugi jest faktycznie bardziej o innowacjach, o tym, co zmienia jutro tak naprawdę. Także zalecam obserwację różnych emisji, edukację i już niedługo pewnie profesjonalizację tego rynku. Moim i Państwa gościem był Artur Granicki, prezes platformy crowdfundingowej Navigator Crowd. A ja Państwa zapraszam już jutro na kolejne debaty, które będą o inwestowaniu w startupach. Między innymi podyskutujemy o tym, jak budować zdrową relację pomiędzy founderem a startupem, co łatwe nie jest. Będziemy również jutro w scenie audytoryjnej rozmawiać o metodach inwestowania w startupy i tutaj przy stolikach będziemy mogli poznać kolejnych 16 startupów już jutro od godziny 9. Dzięki ogromne i zapraszam na Fajrant.